Wierzcie lub nie, ale przygotowując tą prezentację, obejrzałem około 100 różnych prezentacji, nie tylko o content marketingu, i znalazłem jedną rzecz, która sprawia, że prezentacja jest naprawdę udana. Pewnie pomyślicie, że to są jakieś udane case study albo poczucie humoru prowadzącego, ale o czymkolwiek teraz pomyśleliście, to większość z Was pewnie jest teraz w błędzie, ponieważ tą jedną rzeczą, która sprawia, że prezentacja jest świetna, to jest bardzo niskie ustalenie poprzeczki przez prelegenta wobec publiczności, więc pozwólcie, że zrobię to teraz za Was. Chciałbym, żeby po tej prezentacji każdy z Was znalazł taką jedną rzecz, którą będzie mógł w przyszłym tygodniu, na przykład jak wrócicie do swoich biur, do domów, zastosować i zastanowić się nad waszymi kampaniami content marketingowymi. W pierwszej kolejności chciałbym, żebyśmy wrócili się, cofnęli trochę w czasie i opowiedzieli sobie o stronach, dlatego że powiedzmy, że są lata 90., my marketerzy, pozycjonerzy staramy się rozwiązać te wszystkie problemy, zastanawiamy się, gdzie się reklamować, co robić i w tym momencie zaczynają się popularyzować strony. Dla nas, marketerów, to była świetna informacja. W końcu mogliśmy zebrać wszystkie nasze usługi, wszystkie nasze produkty, informacje o produktach i wrzucić na stronę, upchnąć się tam. I w ten sposób mieliśmy super, będziemy sprzedawać w ten sposób nasze usługi. Kolejnym, następnym świetnym wynalazkiem dla nas to był social media. W końcu mogliśmy zebrać te wszystkie informacje z naszej strony, zacząć postować, wrzucać na Twittera, Facebooka, aż w końcu zrozumieliśmy w pewnym momencie, że tak naprawdę nikogo to nie interesuje. I gdzieś tak, ponieważ jeżeli wrócimy właśnie z powrotem do przyszłości, na początku lat 90. były tylko 4 kanały, którymi docieraliśmy do naszych odbiorców. Aktualnie po 2010 roku nastąpił boom wszystkich kanałów, którymi docieraliśmy do naszych odbiorców i aktualnie można powiedzieć, że jest to nieograniczona liczba kanałów. Dlatego ci użytkownicy mogą i będą nas ignorować. Dlatego, że większość, analizując to, co wcześniej wrzucaliśmy na social media i jeszcze wcześniej na strony, były to rzeczy, które de facto pisaliśmy o nas samych, o firmach, o tym, co oferujemy, o naszych usługach. Aktualnie ci użytkownicy nie mają na to czasu, nie chcą tego czytać, mają dostęp cały czas do wszystkich informacji kanałów poprzez na przykład telefonu komórkowego i nie będą tego robić. I tutaj Content Marketing Institute zrobił, właśnie, to może inaczej zacznę. Co to jest tak naprawdę content marketing? O czym my myślimy, mówiąc, że robimy content marketing? Jest tak naprawdę tworzenie i dystrybucja na wysokim poziomie contentu, nie tylko treści, ale również audio czy wideo, czy nawet grafiki, do określonej grupy docelowej i to jest też bardzo ważne, że przez bardzo długi czas. It is Aktualnie Content Marketing Institute przeprowadził takie badanie i okazało się, że 90% firm używa content marketingu w różnych formach, więc tak naprawdę prawie wszyscy korzystają z tego marketingu, a przynajmniej myślą, że korzystają z content marketing. Jest kolejna statystyka, która powoduje, że chce mi się płakać. Niestety 30%. Tyle wynosi efektywność aktualnie marketerów, którzy używają tego content marketingu. Czyli 9 na 10 firm korzysta z content marketingu, natomiast tylko 30% uzyskuje z tego jakąś korzyść. I dzieje się tak, ponieważ większość z nas traktuje content marketing jak każdą inną kampanię reklamową. To jest takie powiedzenie, że content marketing to jest maraton, to nie jest sprint na 100 metrów. Jeżeli oczywiście uzyskujecie efektywność na poziomie 30%, no jest to bardzo niezadowalający wynik. Jasne, jeżeli walczycie z głodem na świecie i uzyskujecie efektywność na poziomie 30%, to możecie dostać Nagrodę Nobla. W momencie, kiedy robicie content marketing, jesteście marketingowcami i uzyskujecie efekt na poziomie 30%, w tym momencie wylatujecie z pracy. Tak naprawdę zastanawiając się nad tym, w jaki sposób docierać do tych wszystkich naszych odbiorców, zacząłem poszukiwać, zrobiłem research, to było jakieś 2 lata temu, kiedy zacząłem zastanawiać się, jaki jest wspólny mianownik tych wszystkich firm, które uzyskały jakąś korzyść w content marketingu, można powiedzieć, że nawet uzyskały sukces. I okazało się, że ktoś wcześniej już stworzył taki model, jest on bardzo prosty, on zawiera zaledwie 6 punktów, które po kolei każde omówimy. Sweet spot jest pierwszym krokiem de facto. Jest to tak naprawdę, wybieramy sobie taki element, w którym czujemy się bezpiecznie, mamy wiedzę na jego temat, a jesteśmy ekspertami i też odpowiadamy na potrzeby grupy docelowej. I tutaj dobrym przykładem takiego połączenia sweet spotu jest Michał Szafrański. To jest, nie wiem, czy znacie tego pana, on prowadzi takiego bloga o nazwie Jak oszczędzać pieniądze. On zaczął jako zwykły hobbysta, zaczął sam zgłębiać wiedzę na temat oszczędzania i adekwatnego wydawania środków. Następnie czytał książki, jeździł na różne prelekcje, szkolił się, został ewidentnie ekspertem w swojej branży i następnie zaczął dzielić się z tym z innymi ludźmi.
W bardzo krótkim czasie uzyskał bardzo dużą, no, w krótkim czasie, powiedzmy, że na przestrzeni 2 lat uzyskał bardzo dużą ilość, zbudował bardzo dużą grupę swoją docelową. Ma aktualnie 50 tysięcy subskrybentów na YouTubie i 130 tysięcy followersów. Jeszcze później pozwolę sobie wrócić do tego przykładu. Kolejnym elementem jest Content Yield. Content Yield to de facto pokazuje nam, w jaki sposób różnicować nasz content, jak robić go trochę inny sposób. I tutaj, nie wiem, czy wiecie, ile jest aktualnie blogów albo kanałów na YouTubie, które mówią coś o gotowaniu. Prawdopodobnie jest ich setki tysięcy. To jest jeden przykład, to jest Ann Reardon z Australii, która prowadzi bardzo popularny kanał na YouTubie, How to Cook That. I ona w bardzo krótkim czasie de facto, w zaledwie 2 lata, zgromadziła na swoim kanale 3,5 miliona subskrybentów. Wyobraźcie sobie, że jest rok 2015, jesteście Ann i w 2015 roku Ann miała na swoim kanale na YouTubie zaledwie 100 subskrybentów. Więc w takim razie w jaki sposób ona jakby przebiła się przez tą całą konkurencję, te setki tysięcy innych kanałów, żeby dotrzeć do swoich odbiorców? Oczywiście nie, to nie jest proste i musiała zrobić coś zupełnie innego. To jest właśnie to, co zrobiła. 5-kilogramowe Oreo. Albo kolejny przykład. Ciasto, które się przekraja, w przekroju wygląda jak replika Instagrama. To są bardzo trudne projekty, których się podejmowała, ale za każdym razem, kiedy tworzyła coś nowego, zadawała sobie pytanie, czy to pasuje do jej pierwszego założenia, czyli tworzenia ekstremalnych receptur. I to ma duże znaczenie, ponieważ takie coś już istnieje w content marketingu i nazywa się Content Mission Statement. To jest deklaracja naszej misji contentu. Ta deklaracja, ona ma swój również model. Tu jeszcze pokażę, to jest sweet spot w porównaniu z tym, co robi Ann. Czyli jak gdyby jej mocnymi stronami w sweet spocie jest, ona była takim naukowcem, jeżeli chodzi o kuchnię, była to również nauczycielem, ale jej content yieldem, to co ją odróżnia od całej reszty, to są niemożliwe do wykonania, przynajmniej tak jak się wydaje użytkownikom, niemożliwe do wykonania kreacje kuchenne. I to jest to bardzo ważne, o czym powiedziałem o misji contentowej, dlatego że w momencie, kiedy zapiszemy sobie taką misję, Będzie nam dużo łatwiej później pracować nad edycją tekstu czy wideo, którą dostarczamy. Jeżeli za każdym razem zadeklarujemy, że chcemy pomagać właścicielom aparatów fotograficznych za pomocą prostych trików lepiej wykorzystywać ich urządzenia, w tym momencie wiemy, że wszystko, co dostajemy, otrzymujemy, czy sami produkujemy, pasuje do tego modelu. Jesteśmy w stanie cały czas trafiać do tej samej grupy docelowej. I ten Content Mission Statement ma swój taki mały model. Jest to, wybieramy sobie jedną grupę docelową, zapisujemy, co dostarczamy oraz jaki będzie rezultat końcowy dla naszych odbiorców. To jest bardzo ważne, żeby w momencie, kiedy planujemy ten content, za każdym razem, na początku przynajmniej, brać pod uwagę tylko jedną grupę docelową. W momencie, kiedy będziecie za każdym razem tworzyć jakieś treści czy wideo i za każdym razem trafiać do innej grupy docelowej, nie uda wam się nigdy zgromadzić wszystkich na swoim kanale czy na blogu. Będziecie zupełnie nieadekwatni do tej pierwszej grupy, do której na początku celowaliście. Jeszcze dodam, że do tego momentu tak naprawdę jeszcze nie stworzyliśmy żadnego kontentu. To jest dopiero moment, w którym tworzymy content. Chcecie zobaczyć najbardziej skomplikowany model budowania fundamentów w content marketingu? Okay. To jest on. Tak naprawdę zastanawiałem się, czy w ogóle wam to pokazać, ponieważ jest to tak prosty model, ale niestety pasuje do wszystkich firm, które wcześniej, na których pracowałem przy przygotowaniu prezentacji. Się sprawdza, jak spojrzycie na wszystkich ludzi, którym udało się, czy firmom, które udało się odnieść sukces w content marketingu, ten model pasuje do nich wszystkich. I tak naprawdę możecie go zastosować do, nieważne czy jesteście małą firmą, czy dużą firmą, czy osobą, zawsze ten model się sprawdza. To jest jeden rodzaj contentu, wybieracie sobie na początku przy budowaniu bazy. Może być to wideo, grafika, audio, jedną platformę. To jest też bardzo ważne, dlatego że będziecie przyzwyczajać użytkowników do tego, żeby oni nauczyli się odruchowo, gdzie znajdą ten content. I samo regularne dostarczenie oraz przez bardzo długi okres czasu. Pewnie spotkaliście się z firmami, które produkują przez 3 miesiące content, po czym zadają pytanie, gdzie są leady? I przestają, zaniechają, bo nie widzą efektów tego contentu. Najszybszy okres, który znalazłem z przykładu, uzyskał jakąkolwiek korzyść od rozpoczęcia, od rozplanowania contentu, strategii do monetyzacji, to było 9 miesięcy. Taki standardowy, przeciętny czas to jest między 15 a 19 miesięcy.
Jeszcze wrócę, bo dobrze jest powiedzieć o przykładach na przykład w tym punkcie. To jest na pewno część tutaj wiem, że z Was jest związane ze środowiskiem SEO, więc na pewno znacie Randa Fishkina, który prowadził bloga Moz. Rand przez wiele lat najpierw dostarczał regularnie treści w każdy piątek i to było jak w zegarku działało i trwało kilka lat, zanim de facto wypłynęli jako eksperci w naszej branży. Kolejnym takim przykładem jest na przykład PewDiePie, najlepiej zarabiający YouTuber aktualnie. Na swoim kanale publikował treści związane z grami, pokazywał ludziom, jak gra, dostarczał je regularnie co 2 dni. Zdobył aktualnie chyba ma 66 milionów, jak sprawdzałem, subskrybentów na swoim kanale YouTube. Dla porównania Beyoncé ma chyba zaledwie 17. Więc to pokazuje skalę tego, co można uzyskać, budując swoją bazę. Dobrze, następne jest zbieranie odbiorców. Na wstępie powiem też, że nie jestem przeciwnikiem Facebooka, natomiast tutaj pokazałem na przykładzie fanpage Barclaysa, ale można też opowiedzieć o innych firmach, bo to pasuje świetnie do tego, co teraz powiem. Barclays ma obecnie chyba 4 swoje fanpage dopasowane do różnych odbiorców. I oni przez lata budowali sobie tą bazę odbiorców na Facebooku. Wydawali bardzo duże środki na promocję i reklamę, żeby ludzie się subskrybowali i stwierdzili, że zbudują sobie tam grupę odbiorców, do których będą mogli za każdym razem, kiedy będą chcieli im coś powiedzieć, wrzucą posta i dotrą do tych wszystkich, na przykład 300 tysięcy, jak na tym przykładzie, użytkowników. No ale okazuje się, że Facebook powiedział, sorry, ale to tak już nie działa. Wiecie, do ilu osób z 300 tysięcy osób docierają ich organiczne posty aktualnie? Do mniej niż 1%. Facebook tak ociął wszystkie zasięgi, że de facto za każdym razem, kiedy oni chcą teraz dotrzeć do grupy docelowej, do swojej bazy, muszą za to zapłacić. Więc podejrzewam, że to są trochę wydane pieniądze. W kwestii na przykład reklamowej Facebook jest świetną platformą. Natomiast do budowania bazy niestety w moim odczuciu jest to strata czasu i pieniędzy w aktualnym. Zresztą nie trzeba szukać daleko przykładu. Kilka dni temu Google zapowiedziało, że w ciągu 10 następnych miesięcy zamkną swoją platformę. To znaczy chyba dostarczą ją tylko dla firm, natomiast w kwestii prywatnej zamkną całkowicie tę sekcję, więc trzeba się zastanowić, czy warto budować w oparciu o inne platformy, na którą nie mamy kontroli, swoją bazę odbiorców.
Najlepszym chyba przykładem, znaczy chciałbym, żebyście skupili się, budując swoje bazy i zbierając na przykład maile na subskrybentach. To jest prawdopodobnie najlepszy sposób, a dokładnie nawet na mailach, dlatego że macie pełną kontrolę nad bazą, którą zbieracie, w którą inwestujecie. I tutaj trzeba też się zastanowić nad takim czymś. Zbierając tą bazę, musi zachodzić jedna pewna taka kwestia. Musicie za każdym razem oferować wartość w zamian za tego maila, którego wam podaje użytkownik. Ja nie wiem, czy u was się to zdarza, u nas na przykład w platformie jest to dość notorycznie, kiedy wprowadziliśmy na przykład różnego rodzaju pop-upy, które mówią o tym, żeby wymienili się z nami w mailach i podają na przykład maile typu jak ja bardzo nienawidzę pop-upów @gmail.com. Jest notoryczne, więc musi zachodzić ta wartość, w której oferujecie coś w zamian, jakieś badania, raporty. To jest mój taki pipeline, zależny od tego, które dla mnie są najbardziej efektywne narzędzia do zbierania, budowania tej pierwszej bazy. Na samej górze e-mail, na samym dole Facebook. I teraz koniecznie, jeżeli chcecie docierać do tych ludzi, na pewno pamiętacie, bo powiecie, e-mail już dawno nie działa, to jest przestarzała technologia. Ale jeżeli przypomnicie sobie w waszych skrzynkach odbiorczych, zawsze trafia się pewnie 2-3 maile, które chcecie przeczytać, które przekazują jakąś informację, na którą czekacie regularnie i chcecie to czytać. I de facto w ten sposób taka platforma content marketingowa buduje z wami taką relację zaufania. Wiecie, że od nich na pewno dostaniecie coś w zamian, podając swojego maila. Więc to jest bardzo ważne, żeby zastanowić się nad tym mailem, nad tym, co im wysyłamy i wymiana wartości, czyli na przykład e-booki, raporty, badania. A, jeszcze dodam, że zbieranie bazy odbiorców to nie są leady. To też jest bardzo mylne. Wiele, wiele firm w momencie, kiedy otrzymuje na przykład 100, 200, 300 subskrybentów, zaczyna wysyłać do nich maile reklamowe, promując swoje usługi. A ten proces budowania zaufania z użytkownikiem jest tak naprawdę bardzo długi. Kolejnym etapem jest dywersyfikacja. Załóżmy, że zbudowaliśmy już sobie tą całą bazę naszych odbiorców. Czujemy, że już jak gdyby przesyciliśmy w naszej jednym kanale informacje, które im przekazujemy. Nie jesteśmy w stanie więcej zebrać tej grupy. W tym momencie jest dobrze wprowadzić dywersyfikację i ona też ma swój model, który jest bardzo podobny zarówno dla osoby prywatnej, jak i biznesu. I różni się to ze względu na to, że na przykład w biznesie nie skupiamy się na przykład na Wystąpieniu jednym publicznym, dlatego że ciężko było wysłać na przykład 50 osób z firmy i wszystkim zapewnić wykonanie prezentacji, dlatego te modele one się minimalnie różnią. Osoba. W tym przypadku, jeżeli wrócimy do przypadku pierwszego, o którym mówiłem, Michale Szafrańskim, zobaczycie, że tak naprawdę to jest to, co Michał robił. Czyli zaczął od bloga, budował bazę, następnie zaczął dywersyfikować, napisał książkę, która okazała się bestsellerem i następnie możecie zobaczyć Michała na różnych prelekcjach i wystąpieniach. I teraz macie jeszcze możliwość zdecydować, czy chcecie budować od zera taką grupę odbiorców dla siebie poprzez content marketing, czy jednak zakupić już gotową bazę naszych odbiorców. Przykładów nie trzeba daleko szukać. Możecie spojrzeć na przykład na Microsoft i LinkedIn. Microsoft stwierdził, że nie będzie budował od zera platformy, nie ma już miejsca na rynku na kolejną platformę social media i zdecydował się kupić. Kolejnie LinkedIn kupił na przykład lynda.com. Nie chcieli zacząć produkować od zera całego kontentu, zdecydowali się na zakup. I takich podejrzewam, że przykładów znajdziecie więcej w niedługiej przyszłości. No i teraz mamy najprzyjemniejszą jak gdyby część. Ja tutaj wypisałem zaledwie 7 przykładów tego, w jaki sposób możecie na końcu, jak już zbudujecie tą bazę odbiorców i zbudujecie zaufanie pomiędzy wami a odbiorcami. To jest monetyzacja, to są przykłady zaledwie 7, natomiast powiem wam jedną rzecz z doświadczenia mojego oraz moich klientów, którzy uzyskali jakiś sukces w content marketingu. Nie musicie wcale zastanawiać się nad tym, jak to monetyzować. Jeżeli zbudujecie ogromną bazę odbiorców, na przykład 200 tysięcy, oni wam sami przyjdą i powiedzą, co chcą od was kupić. I to jest 10 rzeczy, których omówiliśmy i obiecałem wam na początku, że wylistuję. To jest, musicie znaleźć niszę, w której możecie zostać ekspertem, stworzyć deklarację misji kontentu, skupić się na jednym rodzaju kontentu, jednej platformie i dostarczać go regularnie, najlepiej przez długi czas. Nie buduj swojego domu na wynajętej ziemi, to jest przykład tego, że korzystania na przykład próby budowania grupy odbiorców na platformach social media, od których jesteśmy zależni. Stwórz świetny newsletter, to jest przykład tego, żeby budować tą wartość i wysyłać rzeczy, które nasi użytkownicy będą od nas oczekiwać. Dywersyfikacja według zasady trzech. Najpierw odbiorcy, później dopiero produkty po zbudowaniu zaufania i najważniejsze to jest cierpliwość, dlatego że ten cały proces trwa bardzo długo. Czy ktoś z Was, Państwa, znalazł taką jedną rzecz, którą będzie w stanie wdrożyć w najbliższej przyszłości do Waszych kampanii?
Bądź cierpliwy.
Dobrze, dziękuję, mam nadzieję, że spełniłem wasze oczekiwania wobec tej prezentacji. A, jeszcze pytania, tak?
Wojciech Holeksa idealnie w czasie, tak można powiedzieć, nawet chwilę przed, ale miałeś parę minut, więc super.
Za dużo, tak.
Mam takie drobne ogłoszenie parafialne, bo jeżeli ktoś tam, widzę, że osoby stoją, nie wiem, czy tak stoicie Państwo, bo macie ochotę, ale w razie co, tutaj chyba trochę miejsc jest, prawda? Szczególnie tutaj z przodu, więc zachęcam do tego, żeby sobie spokojnie usiąść. Plus wiem, że gdyby była taka potrzeba, to doniesiemy jeszcze parę krzeseł, także okej. Pytania, czy się jakieś urodziły, czy ktoś ma tutaj pytania do tego wystąpienia? Zachęcam do tego, żeby o coś pytać, bo później będzie tylko okazja przy jakiejś kawce, a pewnie też kawkę pan Wojtek chce wypić.
Tak.
<laughs> Mamy jakieś pytanie? Mamy, super.
W razie... No, to jasne, tam jest osoba.
Cześć, słuchaj, mam takie pytanie, bo być może źle zrozumiałem, ale była kwestia na slajdzie, że 90% firm używa content marketingu?
Cześć. Tak jest.
Gdzie? Jakich?
W różnej formie. To nie do końca marketingu. Oni wykorzystują albo myślą, że wykorzystują content marketing. Natomiast jeżeli pomyślisz w kwestii takiej, że to nie są tylko na przykład blogi albo inne rzeczy, ale to są na przykład materiały drukowane. Oni mają zazwyczaj przynajmniej jeden taki element, który wykorzystują na co dzień. To są badania, akurat to nie ja wykonywałem tą analizę, natomiast było to sprawdzane bodajże na grupie 10 tysięcy firm. To nawet nie jestem pewien, to chyba nawet nie u nas w kraju możliwe, więc pewnie Stany bardzo mocno zawyżają tą statystykę.
Okej, dzięki.